Piękny sobotni poranek. Będę dzisiaj mówiła bardzo cichutko, bo wszyscy biegający i wszystkie ptaszki umówiły się na tę samą godzinę. Tak się dzisiaj rozświergoliły, że aż przyjemnie. A przyjemnie jest też widzieć ludzi tutaj uśmiechniętych, zadowolonych. Nawet jeden pan, mijając mnie na rowerze, zupełnie nie wiadomo dlaczego, ale powiedział takie króciutkie słowa: to jest to. I serdecznie się uśmiechnął. No właśnie, to jest to. Dzisiaj taki prawdziwy oddech wiosny. Cudowne ptaki, cudowna leśna cisza. Nie ma wiatru. Jest po prostu przepięknie. Nawet młody człowiek, jadąc na rowerze z kumplem, powiedział: o, szkoda, że tak nie może być przez cały rok. Taki zachwycony tą fajną ciepłotą, za którą człowiek tęskni. No właśnie, a temat dzisiaj jest bardzo poważny. O programowaniu. Słowo szumne bardzo, ale jak spowodować, żeby się trochę przeprogramować? Nie powiem, nie będę udawała, że sama to przed chwilą wymyśliłam. Posłuchałam pewnego pana. Zapomniałam, jaki ma tytuł jego kanał, ale po prostu warto tam wejść i posłuchać tego człowieka młodego, który w taki zupełnie nienarzucający się sposób, bardzo bezpośredni, a widać, że jest wykształconym profesjonalistą, ale umie przekazać to, co chce przekazać w taki po prostu przemiły sposób. I on tam właśnie mówi o tym przeprogramowaniu się. Co to może znaczyć? Zwyczajna sprawa. Zmienić sposób myślenia, bo to naprawdę jedna z tych podstawowych rzeczy, na które mamy wpływ. Zdecydowanie mamy na to wpływ. A na tak wiele rzeczy wpływu nie mamy. Dobrze jest to przeprogramowanie zasilać słuchaniem właśnie odpowiednich tekstów.
Przeprogramowanie się, zauważanie, jeśli ktoś się do nas uśmiechnie, a może powie coś fajnego. No tak jak ten pan, który zupełnie niechcący, zupełnie bez powodu, po prostu dając upust swojej radości, powiedział, to jest to. No bo te ptaszęta tak ćwiergolą, no bo po prostu tak ciepło, no bo te listki zaczynają wystawać już z różnych krzaczorów. No to jak się to nie cieszyć? Ale to jest właśnie nie sedno sprawy, tylko ten sposób, żeby to przepra- przeprogramowanie czy zmiana myślenia przebiegała łatwiej, bo to jest ogromny proces, naprawdę trudny, naprawdę trudny. A wszystko ma sens, wszystko ma sens. I nie ma co tutaj gadać, bo zaraz mogłyby się pojawić argumenty, no tak, a choroba ma sens, a śmierć ma sens. Wszystko ma sens. A my jesteśmy tu po to, żeby ten sens odkrywać, żeby mu się przyglądać, żeby po prostu... O, jaki piękny dźwięk samolotu, ja nie mogę. O, ale pięknie może się uda nagrać. Skrył się za drzewami polskie linie lotnicze. A, piękny samolot, piękny, duży i co za cudowny dźwięk. Ale wracając do tego sensu, do tego, do zmiany naszego myślenia. Jak to jest trudne, to każdy wie. Ale nie wolno się poddawać. Nigdy. A wtedy, kiedy dzieją nam się przykre rzeczy, albo takie, których byśmy nie chcieli, to trzeba dobrze się im przyjrzeć, zastanowić, po co się nam one wydarzyły, bo one też mają sens. Dobrze to wiedzieć, dobrze sobie uświadamiać. I zamiast tego biadolenia, a dlaczego mnie, a dlaczego akurat to, dlaczego mnie to spotyka, a po co mi to, a inni to mają lepiej, po prostu się temu przyjrzeć. A ten pan na tym kanale to nawet doradza, żeby podziękować tym wszystkim, którzy są dla nas toksyczni, jak to nazywa.
Właśnie. To dobry sposób. A wszyscy, którzy się modlą, którzy umieją to robić, którzy mają taką potrzebę, to może nawet pomodlić się za tę osobę, która po prostu jest toksyczna. Jestem pewna, że wtedy inaczej się popatrzy na to wszystko. No, szeroki temat bardzo, bardzo szeroki temat. Ależ ptaki pięknie śpiewają, a to dopiero kwiecień. Aha, ha, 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 ha. Co też to się będzie działo w maju? Hmm, nie wiem, czy się przebije z tą moją gadką. Ach, jak pięknie. Ładujmy te akumulatory wszędzie, gdzie się da. Patrzmy na przyrodę. Patrzmy na kwiaty. Patrzmy. Słuchajmy. Bo to jest to piękno, które nam pomaga. Jest źródłem naszego dobrego myślenia, bo wszystko ma sens. A nasze zadanie to ten sens odkrywać i nie bać się, nie bać się. Przepięknie. Wielkiej urody poranek. Nie ma co dłużej gadać. To jest to, jak powiedział ten pan. Szukajcie, ludzie, tych radości, które będą pomagały wam w dobrym myśleniu, bo mamy wpływ głównie na to, co siedzi w naszej głowie. Korzystajmy z tego dobrodziejstwa i zmieniajmy te myśli czarne, tfu, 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 na myśli dobre, które przynoszą radość. Może nawet wtedy, kiedy jest smutno i źle, trzeba się o to starać. Po prostu. Tu listeczki takie cichutkie, a jakie piękne. To jest to. Można by tak krążyć tutaj w nieskończoność. Przepięknie.
Pięknego dnia z dobrymi myślami i pamiętaniem o tym, że wszystko ma sens.